Dobra, przy okazji uleczę zszywacza, żeby mi nie padł. Raczej... Co ja zrobiłem? Okej, Rebeka miała zrobić tak. Raczej nie wiem, czy jak działa trucizna podczas podróży, czy będzie cały czas zadaje obrażenia za to. Wolę nie mieć niemiłej niespodzianki. Kogo nie zebrałem? Gdzie jest Mandy? A, Mandy sobie stała. Okej. Dobra, czy te drzwi nie mogą zostać otwarte? Tak po prostu? Dzięki. No okej, i tak. I tak zostałem... Luneta została napromieniowana, ja zostałem napromieniowany. Wszyscy ci, którzy zażyli Rada... A nie, Rebeka nie została napromieniowana. Chyba trzeba było odejść od tego reaktora. No cóż. Zobaczmy, co się dzieje. Okej, profit, bla bla. Kaskader. Same profity. Tak. I to jest właśnie wspomniana przeze mnie wcześniej droga owocu. Dziwne i cudowne przyjemności to po prostu zwiększona siła. Dodatkowy ruch, czemu nie? I więcej ciężkiej broni palnej. Okej. Napromieniowanie zmniejszyło nam siłę, niestety. No, w Falloutie 3 napromieniowanie, o ile pamiętam, zmniejszało percepcję i chyba w oryginalnych Falloutach też tak się działo. Nie jestem pewien, czy te wieżyczki znowu nie zostały aktywowane. Być może. W każdym razie, mamy już wszystko, mamy nic nieważące baterie atomowe. Okej, zapisane. Na wypadek, gdybym się nie mylił. Okej. Czasem dobrze jest się pomylić. Oczywiście dałoby się te wieżyczki zniszczyć, ale to by zajęło naprawdę dużo czasu.
Na potrzeby tego let's playa naprawdę nie zamierzałem tego pokazywać. Dobra, co miał ten dzikus, bo w końcu nie zobaczyłem. No tak, woda. Jakby nie inaczej. Kogo ja szukuję? Dzikusy nie mają nic pożytecznego przy sobie. Dobra. Zostawiamy kompleks Preoria w poczuciu spełnionego obowiązku zniszczonych karaluchów i radskorpionów i aktywnych wieżyczek. A teraz czeka nas bardzo miłe... Dobra, wieżyczki chyba nie. Okej. Teraz czeka nas bardzo miłe zaskoczenie. Mówiąc ironicznie. A już jak sami widzicie, wieżyczki działają na powierzchni. Okej, i zaczęli mi ginąć członkowie drużyny pod koniec misji. Dobra, która dźwignia zmieniała położenie? Okej, wczytam najpierw. No dobra, która dźwignia jest odpowiedzialna za te wieżyczki? A, chyba ta. Okej, nie. To nie ta dźwignia. Dobra, ta dźwignia włącza tylko te drzwi, a gdzieś tutaj... To prawdopodobnie ta. Zgubiłem się, nie wiem co włączyć. Dobra, nie, idzie źle. Okej, zapiszmy. I kolejny stresujący moment. Nie, to także nie ta dźwignia. Kurczę, która wyłączała te... Znaczy włączała wieżyczki tutaj. Ach, nie pamiętam już.
Nie pamiętam. Może to ta? Nie, prawdopodobnie to ta była. Halo, gdzie się zgubiłeś? Bo wiem, że się zgubiłeś. Nigdy nie będzie tak, że ta postać będzie sama podbiegać, gdzie jej każemy. Niestety nie. No, piwo. Dobra, nie obchodzi mnie to. Okej. To byłaś ty dźwignią, tak? Mam rację? Znowu?
Wyłączono systemy obronne na powierzchni. Obrona wewnętrzna włączona.
Czemu nie życzysz mi miłego dnia już? No. Już mnie nie lubi ten komputer. Ten komputer mnie nie lubi i uciekam. Uff. Dobra, już jestem bezpieczny. Jeśli przeżyłem tę serię, to już jestem bezpieczny. Okej. Teraz możemy powrócić. Spokojnie. Pewni, że nas nikt nie zabije. A, to było naprawdę okropne. Pod koniec misji, to takie samo jak podczas misji z obozem bandytów, naprawdę. Chłodny prysznic. Dobra, ty też. Uuu, co tu się stało? O, rany. Chyba te systemy obronne nie były obronne dla dzikusów. Ha, no cóż. Trudno. Oczywiście dałoby się to przejść bez rozlewu krwi dzikusów, ale co tam. Tak jest ciekawie. No, w końcu zginęły tylko 3 osoby. Nie jest jeszcze tak strasznie. No i poważne obrażenia, okej. I duchy są rozgniewane. Ciekawe, czy ma coś nam do powiedzenia szaman. Nie. Jak leci?
Myślisz, że to twoja wina? Wydaje ci się, że to twój czyn oddzielił ciało od kości?
Nie, co ty?
Jesteś tylko pionkiem przeznaczenia, marionetką losu. Duchy trzymają sznurki, które poruszają twe ciało. Przyszłość tej ziemi zostanie naznaczona poświęceniem. Może zmieni ją bractwo, a może wasz nieznany jeszcze wróg, albo owoc związku tych dwojga.
Tylko tyle mogę ci powiedzieć.
Aha.
Jam jest Dal, poszukiwacz duchów z plemienia
Łaczoto.
Przemówiłem.
Dobrze.
Okej. Szaman nic nie powiedział sensownego. Tak, to oczywiście nie była moja wina, nie, nic. To nie ja włączałem te wajchy. Nie, jestem tylko biednym pionkiem przeznaczenia, naprawdę, nie bijcie mnie i w ogóle takie tam. Jest bardzo wygodna wymówka.
Mój lud zapłacił za moją nieuczciwość. Myślałem, że skoro walczyliście z duchami, to zemszczą się na was.
A to ząg.
Ale zdołały przejrzeć moje oszustwo i ukarały was.
Łaczoto.
Nie wiem, czy mój lud kiedykolwiek się podźwignie. Wybaczcie mi kłamstwa. Zabiorę ten czyn do grobu. Duchy przejrzały moje oszustwo i dostrzegły pod nim gnijącą duszę. Teraz nie ma już mojego plemienia. Idź!
O, nie mam się.